Niezależnie od rodzaju budynku i jego położenia, osiemdziesiąt procent wilgoci, która przenika do jego wnętrza, pochodzi z gruntu. Naturalną i niestety wyjątkowo groźną konsekwencją tego zjawiska jest wytworzenie się na jego wewnętrznej i zewnętrznej powierzchni ścian domu warunków, które sprzyjają rozwojowi grzybów pleśniowych.
Grzyby pleśniowe bardzo lubią pomieszczenia słabo wentylowane, stosunkowo ciepłe, ale przede wszystkim wilgotne. System Bezpieczny Fundament Icopal z definicji ma spowodować, aby wszystkie pomieszczenia w domu mieszkalnym były suche. Niestety, na skutek wadliwie działającej wentylacji, na przykład w wyniku zbyt szczelnych okien, czy też wykraplania się pary wodnej na ścianach obiektu na skutek niedostatecznej grubości termoizolacji, może dojść i tak do wzrostu grzybów pleśniowych. Aby zminimalizować to zjawisko lub całkowicie mu zapobiec, należy zastosować preparat o nazwie Grzybo-Izol Mur. Preparat ten wchodzi w skład oferty systemu Bezpieczny Fundament Icopal.
Grzybo-Izol Mur powstał w wyniku kooperacji Icopal i szwajcarskiej firmy Lonza, światowego lidera produkcji preparatów grzybobójczych. Grzybo-Izol Mur jest środkiem, który dzięki swojemu składowi chemicznemu jest w pełni bezpieczny dla użytkowników i domowników. Produkowany na bazie wody i nie zawiera chloru, dzięki czemu nie wytwarza drażniącego zapachu. Badania chemiczne wykazały, że żaden ze składników Grzybo-Izol Mur nie został zaklasyfikowany jako rakotwórczy lub mutagenny. Grzybo-Izol Mur ma działanie profilaktyczne oraz oczyszczające. Grzybo-Izol Mur jest bardzo wydajny podczas aplikacji. Jego zużycie na jeden metr kwadratowy wynosi zaledwie jedną dziesiątą litra. Profilaktyka polega na zabezpieczeniu powierzchni murów już na etapie budowy po zamontowaniu systemu Bezpieczny Fundament Icopal, a tym samym stworzeniu bariery ochronnej uniemożliwiającej wystąpienie grzybów pleśniowych. Prawidłowe zabezpieczenie budynku przed grzybami i pleśnią powinno obejmować dwa etapy. Etap pierwszy to pokrycie preparatem wnętrza budynku poprzez pomalowanie całych ścian w piwnicy oraz czterdziestu centymetrów ścian na poziomie zero nad piwnicą. Środkiem powinno się pokrywać cegłę albo tynk lub obydwie warstwy. Etap drugi to pokrycie preparatem zewnętrznych ścian budynku. Podobnie jak przy zabezpieczaniu wnętrz, Grzybo-Izol Mur stosujemy na cegłę albo tynk lub na obydwie warstwy. Środkiem należy malować powierzchnię ściany na wysokości czterdziestu centymetrów nad gruntem i przy ziemiu. Oczyszczające, zwalczające działanie Grzybo-Izol Mur polega na pokryciu preparatem całej powierzchni zaatakowanej przez pleśń, a w efekcie całkowite usunięcie grzyba i zabezpieczenie muru przed jego ponownym pojawieniem się. Poziom pokrywania ścian preparatem zależy od rozmiarów powierzchni zaatakowanej przez pleśń.
Grzybo-Izol Mur to bezpieczny preparat grzybobójczy i grzybochronny. Może być stosowany w pomieszczeniach mieszkalnych, ponieważ żaden z jego składników nie został sklasyfikowany jako rakotwórczy. Nie zawiera chloru i nie wydziela drażniącego zapachu. Nie stwarza zagrożenia utraty zdrowia przez mieszkańców domu. dziewięćdziesiąt dziewięć lat wieczystej gwarancji na P A P Fundament Szybki Profil S B S można uzyskać poprzez zastosowanie jednego z sześćdziesięciu czterech rozwiązań systemu Bezpieczny Fundament Icopal dostępnego na w w w kropka fundament icopal kropka p l.